Halo, halo moi mili. Nadszedł czas na drugi odcinek mojego fantastycznego vloga, kręconego co prawda nie z ręki, ale z ekranu. Dzisiaj mały update, mała aktualizacja postępów projektu Beat Em Up. Właściwie od ostatniego nagrania <laughs> dużo się, to znaczy pozornie dużo się pojawiło nowych rzeczy, ale tak naprawdę nie są to jakieś hardkorowe rzeczy. Dosłownie malutkie narzędzia popowstawały pomocnicze przy tworzeniu programu. Pierwsze co nam powstało, może pominiemy sobie to, bo właściwie to jest narzędzie pomocnicze do zmiany czcionki i gra będzie korzystać z czcionki jedenastki, która jest troszeczkę za duża na mój gust w trakcie edycji programu, więc mogę sobie zmieniać na małą z powrotem, jak mam ochotę. Natomiast tak, co nam tutaj popowstawało właściwie? Przede wszystkim bardzo ważna rzecz. Skonfigurowałem i ustaliłem paletę gry za pomocą malutkiego programiku, który wygląda w następujący sposób. I co? No generalnie mamy <laughs> ustaloną paletę i w sytuacji, gdy będę miał ochotę w przyszłości na przykład dokonać jakichś zmian, mogę to bez problemu zrobić, ponieważ ten program zapisuje ustawienia palety do pliku, który ten plik jest odczytywany przez właściwą grę, w związku z czym zmiany dokonane tutaj w tym programie pozwolą na dokonanie zmian w samym programie. Mamy ośmiokolorową paletę, spacją sobie wybieramy kolejne kolory. Ciekawa zagadka, dlaczego cyklujemy od razu z 0 do dwójki, a to dlatego, że zerowy kolor to jest tło, a jedynka to jest kolor okna Basica, a chcę uzyskać efekt tak jakby tego okna nie było, więc jakby dwa kolory są dokładnie takie same, żeby nie było widać tej ramki sztucznej. I zaczynamy od dwójki. Dwójka to jest kolor czcionki, podstawowej czcionki. Literkami możemy sobie regulować tutaj parametry i możemy sprawić, że na przykład kolor czcionki podstawowej będzie bardziej sraczkowaty lub coś w tym guście. Ale my chcemy, żeby był biały. Każda zmiana, przecyklowanie spacją koloru powoduje zapis, więc <laughs> jak coś sknocę, będę musiał przywracać z kopii zapasowej.
Tutaj mamy parametry koloru trzeciego, czyli no takiego powiedzmy jasno-szarego. On stanowi tutaj taką dodatkową obwiednię ramki, ale też ten taki kolor nieaktywnego tekstu, tak to nazwijmy. Czwóreczka to jest kolor zielony, tutaj ten kolejny. Tak jeszcze podpowiem, że zielony to będą jakieś pozytywne komunikaty, dajmy na to, albo na przykład to cokolwiek, bądź paski stanu zdrowia, jeżeli będą w dobrym stanie, będą zielone i tego typu rzeczy. Żółty to będzie kolor ostrzeżeń, kiepskiego stanu zdrowia, na przykład przeciwników, albo pasek zdrowia gracza, jeżeli będzie ta słabawy, no to będzie pomarańczowy, to będą też ostrzeżenia, komunikaty ostrzeżeń wyświetlane na pomarańczowo. I dodatkowo na pomarańczowo, tak sobie myślę, chociaż jeszcze nie wiem, nie jestem do końca pewien, na pomarańczowo będzie rozbłyskał ekran w przypadku zadawania obrażeń przeciwnikowi i to właśnie będzie ten kolor 0 i 1, on będzie uzyskiwał taką pomarańczową barwę, płynnie oczywiście, w zależności od siły zadawanych obrażeń, tak mocno rozbłyśnie ten ekran. No i oczywiście kolor czerwony. Czerwony, no to oczywiście będą na przykład obrażenia krytyczne, jakieś straszne zdarzenia, które się wydarzą, czerwone paski zdrowia, ledwo żywi przeciwnicy czy gracz. I na czerwono będzie też się zaświecać ekran, tło ekranu w momencie otrzymywania obrażeń przez przeciwników. Im wyższe obrażenia, tym mocniej błyśnie ekran. I mamy jeszcze takie dodatkowe tło, tło okien. Być może na tym filmie nawet widać, że tutaj okno ma taki troszeczkę powiedzmy ciemno-szary kolor i o, teraz zwiększam wartość czerwonego, a teraz zmniejszam na przykład wartość czerwonego i sobie zjedziemy z powrotem do 0,04, to jest taka najciemniejsza powiedzmy szarość 0,04 z całej palety, jaką mamy dostępną, i możemy tak sobie cyklować dookoła. Także w ten sposób mamy ustawioną paletę. Jak w przyszłości, jeżeli uznam, że na przykład któreś z tych kolorów są liche, no to będzie można je zmienić. Króciutki program zbazowany troszeczkę na kreatorze w swojej mechanice, no ale w sumie no co tu wymyślać od nowa. Kreator nowej postaci. Kreator nowej postaci. I tutaj jest pewien wyjątek. Kreator nowej postaci zapisuje parametry postaci do pliku sekwencyjnego, a plik sekwencyjny za chwileczkę pokażę, jak wygląda. Wpisujemy sobie imię postaci, na przykład Zenek. Oj, przepraszam, coś mi się tu Skopciło z klawiaturą. Ona czasami mnie nie czuje. Jest nieczuła. O, mamy Zenka. Wybieramy parametry, zdrowie. Możemy wytworzyć nową postać, która będzie miała jakieś nienormalne ilości punktów zdrowia. To dla celów takich diagnostycznych myślę, że się przyda. Natomiast elementy takie jak no te RPGowe, siła, szybkość, celność, zwinność, wytrzymałość, budowa, czyli tężyzna i szczęście oraz poziom są tutaj edytowalne w ramach normalnych zakładanych na razie zakresów. Oczywiście nie można zadać jakichś tam kosmicznych parametrów, bo będzie wartość poza zakresem. Domyślnie wyświetla nam się piąteczka i nie wiem czemu, ale chyba klawiaturka mi zdechła w tym momencie. No tak, o, klawiaturka mi zdycha. A to chyba dlatego, że w ogóle śniedzieje styk na jednym z biegunów, czy na jednej z elektrod i to jest, kurczę, kosmos. Na razie <laughs> zaczęło działać. Także mamy sobie wybrane to, co widać. Możemy skonfigurować zupełnie postać tak, jak chcemy, nawet no właściwie poza dopuszczalnymi granicami. Możemy oczywiście zaniechać konfiguracji, czyli wyjść i nie zapisywać nowej postaci, albo zapisać konfigurację postaci i zakończyć program. I zgodnie z opisem siła ataku oraz punkty ruchu no nie wynikają ze statystyk postaci, to są jakby pośrednio wynikają z noszonej broni chociażby lub nienoszonej broni, a także z takich parametrów jak chociażby szybkość, czy poziom w ogóle, wartość expa no, w domyśle jest zerowa, ona się zmienia w zależności od jakby zabranych punktów zdrowia przeciwnikom, no i oczywiście systematycznie zwiększanie punktów expa będzie powodować zwiększanie levelu, exp się wtedy wyzeruje i znowu nabijamy i coraz więcej będzie trzeba tego expa nabić, jak to zwykle w RPG-ach jest, żeby uzyskać wyższy level. W pliku postaci zapisywane są też parametry broni noszonej, broni w ekwipunku, przedmiotów w ekwipunku i artefaktów oraz obecna masa ekwipunku, żeby program mógł sobie potem sprawdzać, czy przypadkiem się nie przeciążamy, jak dodamy jeszcze jakiś tam element do ekwipunku. Także to jest taka suma wszystkich przedmiotów, które, to znaczy suma masy wszystkich przedmiotów, które nosimy w plecaczku. Zapisujemy konfigurację, postać się konfiguruje i tutaj możemy sobie pokazać, jak to wygląda. Też tutaj w strukturze, ups, <laughs> Jezus Maria, nie trafiam myszką. Pewnie już jest późno. Tutaj nam troszeczkę przybyło, to oczywiście pliki skryptów wywołujących programy i parę dodatkowych rzeczy robiących, jak tutaj na przykład widać.
Pojawiły się foldery temp jako temporary i tutaj się generują tymczasowe pliki, czyli na przykład statsy postaci i to mamy wszystko tutaj zapisane i rzeczone zera. Każda broń ma 3 zera w tym momencie, ponieważ to jest numer rekordu broni, którą nosimy lub nie nosimy. 0 oznacza no, niewypełniony slot. Kolejne 0 oznacza stan broni aktualny, a to stan broni maksymalnej, żeby to też można było jakoś na pasku na przykład pokazać, jaki jest aktualny stan broni, ile tego jeszcze tam nam zostało. Dalej mamy tutaj gdzieś się zaczynają itemy, to jest tylko numer rekordu noszonego itemu, numer rekordu artefaktu i na samym końcu suma masy, a jeszcze tu pierwsze 0 to jest przecież exp, domyślnie 0. Także to jest to. Co nam przybyło jeszcze dodatkowo? No sporo plików, konfiguracje na przykład czcionek w grze właśnie będzie przełączenie na czcionkę dużą jedenastkę i ta jedenastka to jest jeszcze taka troszeczkę zmieniona czcionka, zmieniony jest troszkę kursor, będzie zmieniony i pojawią się znaczniki punktów ruchu, które są takimi kuleczkami. Będzie oczywiście zmieniona paleta, żeby to jest tak prymitywnie zrobione, żeby nie było widać, jak się przełączają na przykład programy, jak się wykonuje na przykład elementy skryptu, no żeby nie było migania ekranami, to po prostu system jest przełączany w całkowicie czarną paletę. Nic nie widać, nic tam nie można zrobić, a co więcej, jest wyzerowany kursor, czyli ten czerwony kursor, który tu mamy, myszka, nie ma go, jest wyzerowany, pusty jest. On jest tak naprawdę gdzieś tam, no jakby system wie o nim i można pracować myszką, ale nie widać żadnego kursora, także robi się czarny ekran, się wyświetla tylko nasz basic z naszą ustaloną jeszcze dodatkowo paletą, w związku z czym jest taki efekt pełnego zanurzenia w program, także nic się nam innego nie wyświetla, tylko nasza gra. Czy coś się jeszcze pojawiło? No oczywiście te kolory rzeczone, czcionki, pointer, czyli... A kolory, aha, pardon, kolory to oczywiście kolory, to jest program definiujący paletę w grze, a to są po prostu ustawienia. Oczywiście plik binarny to jest zapisane w pliku o swobodnym dostępie. Także to jest to, co nam się pojawiło. No i na sam koniec wisienka. Mam nadzieję, że wszystko zadziała. Mamy uruchamianie właśnie samej gry. Możemy sobie uruchomić w trybie do edycji, czyli no tak jakbym chciał edytować, dalej rozwijać grę, czyli ze wszystkimi kursorami i tak dalej. I tutaj mamy no chyba największy element tego dzieła, który powstał w tej chwili, do tej pory. Wcześniej kilka <laughs> razy rozpisywany na papierze, a ostatecznie sprytnie dosyć mi się wydaje, mam nadzieję, przygotowany w formie programu, gdzie właściwie po kolei są zadawane koordynaty, właściwie wiersze i kolumny tekstu, ponieważ te wszystkie ramki, które tutaj widać, muszą być dopasowane do tekstu, który się wyświetla. Także to jest bardzo istotna rzecz. Już tutaj widzę, że trzeba będzie jeszcze wyrównać do drugiej kolumny tutaj te pierwsze napisy i tutaj te elementy. Tak generalnie będzie wyglądał ekran gry, także normalnie szaleństwo i akcja i dynamika. Kursor nawet wolniej trochę miga, tak dynamicznie jest. Zwolniłem go, bo takie trochę krechy się robiły na tym ciemnym tle, a krechy wynikają z tego, że po prostu obraz jest rozciągnięty, bo to w końcu emulator, a nie natywny komputer. No i możemy sobie tutaj, wybieramy sobie, no to będzie ekran wybierania przeciwnika, którego atakujemy, ciach, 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 enterkiem, bum, bum, bum i te sprawy. Tu, gdzie jest karta postaci, będą się wyświetlać też, jeżeli gracz sobie zażyczy, parametry wybranego aktualnie przeciwnika albo inwentory, czyli ekwipunek. No i przebieg potyczki, tu będzie cała fabuła się wyświetlała. W tej chwili chyba tu jest zawarte 7 wierszy, jeżeli się nie mylę, jeśli mnie coś nie pogrzało, 7 albo 8, mam to zapisane, ale w tej chwili niestety nie pamiętam, prawdopodobnie 7. Docelowo to miało być scrollowane góra-dół, miała być zapisywana taka interaktywna historia, żeby można było patrzeć, co się działo, ale z drugiej strony myślę, czy to ma sens, po co mam sobie utrudniać pracę. Najwyżej jak będzie potrzeba, to sobie zrobię i będzie wesoło i miło. Także to jest to i jeszcze sobie na, o tutaj takie straszne menu czerwone, bo taka jest paleta po prostu. Natomiast możemy sobie jeszcze otworzyć w trybie do testów i tak będzie wyglądać pełna imersja, żadnego kursora, żadnych kolorów dokoła. I no to będzie po prostu gra. Sobie z klawiatury teraz zatrzymam program i wklepię system, czyli wyjście z Basica, no i skrypt już tam Amiga DOSu przywracam normalne ustawienia zapisane w systemie. Także to na tę chwilę jest wszystko. Trzymaj tak kciuki, żeby wszystko dalej szło pomyślnie. Teraz najtrudniejsze rzeczy. <laughs> Już nie będzie przybywać ikonek, prawdopodobnie nie będzie przybywać wiele plików, ale mam nadzieję, że będzie przybywać kodu, w sensie programu, bo znowu to nie jest assembler, tylko basic, także będzie przybywać programu i mam nadzieję, że to wszystko uda się dobrze upichcić. Także życzcie mi powodzenia. Będę robił co w mojej mocy, mimo ograniczonego czasu. Kilogram yerby kupiony <laughs> i melisa na wygaszenie na sam koniec, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie się i mam nadzieję, że za kilka dni będę mógł przedstawić jakiś fajny update. Do usłyszenia, do zobaczenia. Yo, yo, yo. I muszę tego Hypercama teraz wyłączyć. Hej!